Cześć, witam Was serdecznie w filmie poświęconym pistoletowi P-64. Po zawiązaniu w 1955 roku Układu Warszawskiego, Paktu Militarnego Państw tzw. Demokracji Ludowej, Związek Radziecki narzucił sygnatariuszom układu przyjęcie do uzbrojenia broni na radziecką amunicję strzelecką. Część państw przyjęła na uzbrojenie radziecki pistolet Makarowa i produkowała go na licencji u siebie. Tak zrobiła Bułgaria, NRD, a w byłej Czechosłowacji, na Węgrzech i w Polsce opracowano własne pistolety. Na przełomie lat 1957-58 doszło do rozpisania konkursu na nowy pistolet dla polskich służb mundurowych. Założenia taktyczno-techniczne nowej broni przewidywały kaliber 9 mm, możliwość szybkiego przejścia z położenia zabezpieczonego do położenia, w którym można oddać natychmiastowy strzał. Nowy pistolet miał też być pewny w działaniu oraz posiadać małą masę i gabaryty. Do konkursu zgłosiły się trzy zespoły. Z Politechniki Warszawskiej profesor Piotr Wilniewczyc i Stanisław Rojek z pistoletem WIR wzór 57. Z Zakładów Metalowych imieniem generała Waltera w Radomiu Ryszard Białostocki i Ryszard Chełmicki z pistoletem wzór 58. I pracownicy Centralnego Badawczego Poligonu Artyleryjskiego w Zielonce, którzy opracowali dwa modele pistoletów korzystające z maksymalnej liczby wspólnych części, różniące się długością lufy i pojemnością magazynka, model M milicyjny i model W wojskowy. W 1961 roku konkurs wszedł w etap rozstrzygnięcia. Wówczas profesor Wilniewczyc, pomysłodawca pistoletu WIR wzór 57 już nie żył, a pistolet wzór 58 z Radomia uznano za zbyt skomplikowany. Na polu walki pozostała tylko broń zespołu z Zielonki, która od nazwisk konstruktorów otrzymała nazwę Czak. W tym czasie kierownictwo MON zrezygnowało z nowego pistoletu dla armii. Zaprzestano więc prac nad Czakiem W, a do dalszego rozwoju skierowano poprawiony prototyp subkompaktowego Czaka M. W 1963 roku w Radomiu wyprodukowano serię informacyjną nowego pistoletu z numerami zaczynającymi się od liter PP. Pistolet prototypowy. Pistolety z serii informacyjnej posiadały zewnętrzną dźwignię zatrzasku zamka umieszczoną po lewej stronie szkieletu za kabłąkiem spustu oraz bezpiecznik magazynkowy uniemożliwiający oddanie strzału po wyjęciu magazynka. Potem w czasie produkcji z tych rozwiązań zrezygnowano. W międzyczasie w armii nastąpiły zmiany kadrowe i powrócono do koncepcji nowego pistoletu dla sił zbrojnych. Pistolet stanowiący dopracowaną wersję prototypu serii informacyjnej został wysłany do prób kwalifikacyjnych.
Po wszechstronnych testach i dopracowaniu konstrukcji pod kątem niezawodności i wytrzymałości Czaka przyjęto w 1965 roku do uzbrojenia Wojska Polskiego i organów porządku publicznego. Pierwsze partie P-64 z produkcji seryjnej trafiły do MSW, które w latach 1967-68 było ich głównym odbiorcą. Znacznie mniejsze partie skierowano do jednostek wojskowych, gdzie na większą skalę P-64 zaczął pojawiać się od roku 1969. Wśród pierwszych odbiorców wojskowych były głównie jednostki specjalne. Już w sierpniu 1968 roku miały one okazję używać czaków operacji Dunaj, kładącej kres praskiej wiośnie. P-64 Czak działa na zasadzie odrzutu zamka swobodnego. Po wystrzeleniu z magazynka ostatniego naboju zamek zatrzymuje się w tylnym położeniu. Broń nie posiada zewnętrznej dźwigni zatrzasku zamka, tak więc zwolnienie zamka w przednie położenie możliwe jest jedynie poprzez nieznaczne odciągnięcie go do tyłu. Pistolet posiada umieszczony na zamku pazur wyciągu oraz wyrzutnik znajdujący się na dźwigni zaczepu zamka. Nad iglicą umieszczono prętowy wskaźnik obecności naboju w komorze nabojowej. Sprężyna powrotna nałożona jest na lufę. Zamek oraz szkielet wykonano ze stali metodą frezowania. Jedynym elementem z tworzywa sztucznego są okładki chwytu. Pistolet posiada mechanizm spustowy z samonapinaniem double action oraz mechanizm uderzeniowy z iglicą przerzutową i kurkiem zewnętrznym. W tylnej części chwytu za gniazdem magazynka umieszczono śrubową sprężynę uderzeniową. Po lewej stronie tylnej części zamka znajduje się skrzydełko bezpiecznika, pełniące również rolę zwalniacza kurka. Przesunięcie skrzydełka w położenie górne powoduje odbezpieczenie broni, natomiast w położenie dolne zabezpieczenie. A jeśli kurek jest napięty, bezstrzałowe zwolnienie kurka, unieruchomienie iglicy oraz rozłączenie szyny spustowej z zaczepem spustowym. Pistolet zasilany jest nabojem 9x18 Makarow z jednorzędowego magazynka pudełkowego o pojemności 6 naboi. Zatrzask magazynka znajduje się w dolnej części chwytu pistoletowego za gniazdem. Sprężyna uderzeniowa pełni jednocześnie rolę sprężyny zatrzasku magazynka. W P-64 zastosowano umieszczone na zamku stałe mechaniczne przyrządy celownicze ustawione na 25 metrów. Pistolet P-64 pomimo licznych podobieństw nie jest kopią Walthera PPK czy też Makarowa. W przeciwieństwie do radzieckiego, nasz rodzimy pistolet można przeładować zabezpieczony. Umożliwia to specjalnie ukształtowana część zwana wyłącznikiem, która pełni jeszcze inne funkcje i została opatentowana przez polskich konstruktorów. W opisie patentowym czytamy: Prostą konstrukcję pistoletu uzyskano przez zastąpienie dotychczas stosowanych zazwyczaj kilku elementów mechanizmów spustowego, napinającego, uderzeniowego i zabezpieczających jedną częścią wspólną zwaną wyłącznikiem, współpracującą z odpowiednio do niej ukształtowanymi częściami wyżej wymienionych mechanizmów. Wyłącznik jako część uniwersalna w konstrukcji pistoletu zapewnia uzyskiwanie zabezpieczenia przed przedwczesnym wystrzałem, całkowitego zabezpieczenia przed przypadkowym wystrzałem, przemieszczenia kurka w przednie położenie przy zabezpieczaniu pistoletu, przerywania działania pistoletu po wykonaniu kolejnego cyklu strzału. Cechą charakterystyczną wyłącznika, a zarazem nową zaletą pistoletu jest możliwość załadowania i przeładowania broni zabezpieczonej przed przypadkowym wystrzałem, co stwarza pełniejsze warunki bezpieczeństwa przy obsłudze pistoletu. P-64 Czak jest bronią niewielką, lekką, prostą oraz dobrze wykonaną. Jednak charakteryzuje się dużym odrzutem, krótkim chwytem, magazynkiem o niewielkiej pojemności oraz bardzo dużym oporem spustu w trybie double action, który można jednak zmniejszyć, wymieniając sprężynę uderzeniową. Brak zewnętrznej dźwigni zatrzasku zamka utrudnia szybkie przeładowanie broni po wymianie magazynka.
Część wskazanych wad czaka wynika z małych rozmiarów pistoletu, ale małe rozmiary w połączeniu z dobrą jakością wykonania, bardzo dobrą celnością oraz znaczną energią pocisku przyczyniły się do dużej popularności P-64 wśród użytkowników cywilnych w Stanach Zjednoczonych. Jest to doskonały pistolet do skrytego noszenia. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że pistolet pojawiał się na małym i dużym ekranie, między innymi w znanym serialu o poruczniku Borewiczu oraz w amerykańskiej produkcji z Arnoldem Schwarzeneggerem Czerwona Gorączka. Ogółem radomską fabrykę opuściło około 190 tysięcy pistoletów P-64. Produkcję zakończono w 1977 roku. W 50 lat po wprowadzeniu do uzbrojenia P-64 nadal, choć rzadko, można zobaczyć przy policyjnym pasie. Następcą P-64 był pistolet P-83 Wanat, o którym opowiem w kolejnym filmie. Do zobaczenia.